Cześć, snowboardowy.pl, Salomon Snowboards, Shred for Life. Sprawdzamy dla Was rzeczy na sezon 2024-2025 od Salomon Snowboards, od marki, którą w pełnej palecie znajdziecie u nas na snowboardowy.pl. I zaczynamy z wysokiego C, creme de la creme w kolekcji Salomon Snowboards, czyli dywizja Hillside Project, shape'owana i projektowana przez samego Wolle Nyvelta, czyli gościa odpowiedzialnego za Esmo Project, za snowsurfy i za deski ze stricte surfingowym feelingiem. I taki też jest promodel. Kogo? Nikogo innego jak Louisa Paradis, znanego z Salomona, z ikonicznego do tej pory modelu Villain. Tutaj delikatnie przeprojektowana konstrukcja z bambusowym rdzeniem, deską w directional twinie, z deską, która świetnie jeździ poza trasą, surfuje, tak powinienem powiedzieć, a jednocześnie, jeżeli jest deską Louisa Paradis, możemy być pewni, że ma w sobie też ten freestyle'owy sznyt. Na pewno warto zwrócić uwagę na wykonanie całej serii Hillside Project, ponieważ jest ona znacznie odbiegająca od tego, co oferują inne marki, ale co oferuje też Salomon w tej standardowej kolekcji, która też należy powiedzieć, że jest doskonale wykonana, ale to, czyli Hillside Project, przebija, przebija wszystko. Świetny, matowy laminat, do tego sidewall, jak już widzicie, w różnych kolorach. Jest to spowodowane tym, że sidewall tworzony jest przez Salomon Snowboards z przetworzonych desek, dlatego też mamy tak nieregularne i atrakcyjne wizualnie kształty. Do tego bajeczny ślizg, super szybki ślizg, tak jak we wszystkich deskach z serii Hillside Project. Jest to ślizg najszybszy w Salomon Snowboards. Co jeszcze o HPS-ie Louisa Paradis? Oczywiście rockout camber, flat po środku, delikatny camber pod nogami, duży rocker z przodu, łatwa inicjacja skrętu, świetnie na płaskim, dłuższy nos, dobrze wypływający ze śniegu. Dla osób, które potrzebują deski, która sprawdzi się tak po świeżym opadzie, tak na przygotowanej trasie, a jednocześnie też podczas freestyle'owych zabaw, to to jest doskonały, doskonały wybór. Co mamy do tego? Mamy do tego wiązania Salomon Hologram, wiązania, które od wielu lat są topowym produktem w dywizji Salomona. Jest to wiązanie o flexie 6, tak jak wcześniej wspomniana deska Louisa Paradis. Jest to wiązanie, które charakteryzuje się tym, od czego dywizja wiązań w Salomonie wychodzi, czyli od patentu Shadow Fit, czyli od ruchomej pięty, która jest blokowana poprzez kewlarową nić. Deska doskonale pracuje, a jednocześnie wychyla się razem z riderem do przodu, tak i do tyłu i blokuje się w momencie, kiedy Wchodzimy na backside. Do tego aluminiowe pompki, do tego przeprojektowany strap dolny, dobrze chwytający również górną część buta. Do tego górny strap, dobrze rozkładający siłę nacisku na bryle buta. I znany już od dwóch sezonów przeprojektowany, ale stosunkowo krótki, niski highback dedykowany pod wiązanie Salomon Hologram. Wiązanie stosunkowo lekkie, o krótkiej podstawie, małej bryle, wiązanie bardzo kompaktowe, wiązanie, które w rozmiarze L, czyli największym, mieści się doskonale na deskach, które nie do końca muszą być deskami wide'owymi. Polecamy to wiązanie dla osób, które oceniają swój poziom jazdy jako średnio zaawansowany do zaawansowany. Wiązanie, które jest bardzo lekkie, które jest bardzo responsywne, które jest dobrze komponujące się, tak jak powiedziałem wcześniej, też z deskami, które są węższe. Wiązanie występuje również w wersji damskiej, jako Hologram Woman. I to tyle. Łatwa regulacja wiązań poprzez beznarzędziową obsługę. Regulujemy je poprzez odkręcenie tego elementu i dokręcenie. Wzorowy set. Tak wygląda właśnie set Louisa Paradis w tym sezonie. W zeszłym sezonie jego ulubione wiązanie Salomon Hologram, jego ulubiona deska HPS. Nie pozostaje nam nic innego, jak powiedzieć, że na snowboardowym.pl na pewno znajdziecie HPS-y. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej o linii HPS, pamiętajcie, że w Hillside Project, w skład Hillside Project wchodzi kilka desek. Wchodzi Six Stick, wchodzi Louis Paradis, wchodzi nowy promodel Wolle Nyvelta, bardzo ładna jaskuła. Od przyszłego sezonu na pewno u nas w sklepie na snowboardowy.pl i po raz pierwszy debiutująca w kolekcji. Promodel Takanakai, oczywiście w Hillside Project, oraz promodel Taki Nakai w wersji EP, który, uwaga, taki Futures dobieramy do 4 cm dłuższy niż normalną deskę. Jeżeli myślisz o Hillside Project, to powinieneś mieć pierwsze skojarzenie, że są to deski skierowane do jazdy pozatrasowej. Tak więc, jeżeli potrzebujesz takiego sprzętu, znajdziesz go u nas na snowboardowy.pl. Sprawdzaj.